Większość motocyklistów, którzy traktują jazdę w offroadzie poważnie i jakby są świadomi pewnego ryzyka, które podejmują jeżdżąc w terenie, ubierają się odpowiednio, czyli oczywiście odpowiednie buty, ortezy kolanowe, dodatkowo specjalna odzież, zbroja, czy to miękka, czy twarda, która jeszcze zabezpiecza klatkę piersiową, plecy, barki, łokcie. Dodatkowo oczywiście kask, no i często jeszcze też tak zwany stabilizator karku, czyli tak zwany neck brace, który w tym momencie, czy do tej pory był takim najwyższym poziomem, jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa. Te wszystkie elementy, które właśnie wymieniłem. Ale okazuje się, że możemy pójść krok dalej i możemy sobie zaoferować dużo wyższy poziom bezpieczeństwa. I to właśnie daje offroadowy airbag. I dzisiaj Wam pokażę offroadowy airbag od francuskiej marki Helite. Ja już mam za sobą trochę wyjazdów takich offroadowych właśnie w tym produkcie, bo byłem bardzo ciekaw, jak ten algorytm w ogóle działa, bo tutaj mamy system elektroniczny. Z tyłu na plecach jest komputer z baterią, który czuwa nad nami, tam są akcelerometry, żyroskopy, jest specjalny algorytm, więc jeżeli coś się dzieje z motocyklem, dzieje się coś z nami, to wtedy ta kamizelka offroadowa ma tutaj zadziałać, ma dojść do inflacji. Samo wypełnienie tej kamizelki to jest 80 milisekund, a więc tutaj jest bardzo dobry, dobry wynik. To jest produkt, który był testowany na Dakarze, który był wykorzystywany przez zawodników jeżdżących w Dakarze, więc trochę trwało, zanim Helite dopracował ten produkt i zdecydował się wypuścić już tak komercyjnie. Ale już Wam tłumaczę w ogóle, o co tutaj chodzi, co to jest za produkt. Kamizelka offroadowa, którą teraz widzicie, to jest kamizelka, która jest zakładana pod odzież motocyklową. Ona nie ma certyfikacji odzieży motocyklowej, więc nie jest odporna na ścieranie, więc albo zabieramy to rzeczywiście w off-road, ryzykując, że może się gdzieś tam podrzeć przez przypadek, albo zabieramy to na asfalt, ale zakrywamy to wszystko dodatkowo jeszcze odzieżą, która ma certyfikat odporności na ścieranie. Poduszka powietrzna jest tutaj rozlokowana w przedniej części, czyli chroni klatkę piersiową. Dodatkowo jeszcze oczywiście tutaj stabilizuje obręcz barkową, stabilizuje kask, więc ta kamizelka pełni rolę też stabilizatora karku, więc nie trzeba w tym jeździć, nawet nie jest wskazane, bo stabilizator karku może przeszkadzać. No i oczywiście plecy są tutaj chronione przez poduszkę powietrzną. Co ciekawe, mamy tutaj dwa algorytmy w tej kamizelce, bo jest algorytm, który się nazywa Adventure, on charakteryzuje się niebieskim kolorem świecenia diody, albo Enduro czy Rally, czyli taki też offroadowy, ale z większym zacięciem. Jest sporo różnic między tymi tutaj jakby algorytmami czy trybami jazdy, które są dostępne w tej kamizelce. Tryb Adventure, ja z niego głównie korzystałem. Powiem Wam tak, jeździłem na wymagających trasach Hard Adventure, w Bieszczadach, również w Beskidach niedawno, sprawdzając ten algorytm Adventure, bo on mnie najbardziej jakby interesował. Algorytm Adventure jest aktywny od prędkości około 18 km na godzinę. Jeżeli dojdzie do jakiegoś high side'a, low side'a, wysadzi nas z motocykla, no to wtedy ta kamizelka działa. Poniżej tej prędkości jest duża szansa i duże prawdopodobieństwo, że nie dojdzie do inflacji, do wybuchu i to jest dobrze, dlatego że często kiedy mamy jakiś przejazd techniczny przy małej prędkości i do takiej lekkiej, niewinnej jakiejś przewrotki dojdzie, to ta kamizelka nie wybucha. I to jest moim zdaniem bardzo dobry punkt całego tego systemu, dlatego że gdyby to wybuchało w takich sytuacjach, no to bardzo szybko, jeżeli ktoś na przykład zaczyna jeździć, no to mógłby no, wystrzelać wszystkie naboje z CO2, które tutaj w tym produkcie są. Ten Adventure jest trochę bardziej czuły na pewne odchyły od normy, więc to jest dobry właśnie do jazdy takiej, nazwijmy to amatorskiej. Pozwala oczywiście na wyskoki, pozwala na uślizgi tylnego koła. Często też jak jest uślizg przodu, ale nie jakiś drastyczny, to też jakby z tą kamizelką nic się nie dzieje. Musi dojść do sytuacji, w której wysadzi nas z siodła, żeby rzeczywiście ta kamizelka zaczęła działać. Inaczej jest z trybem Enduro, Enduro Rally, który to jest tryb już bardziej przypominający jazdę w Dakarze, czyli tam ten algorytm pozwala na dużo więcej, czyli jakieś wyskoki, jazda na jednym kole i tak dalej. Ten algorytm jest w stanie to przyjąć i nie aktywuje się wtedy. Także jest większa tolerancja. Więc jeżeli ktoś bierze udział w rajdach takich zawodowych i jest, można powiedzieć, offroadowym wyjadaczem, tryb enduro jest zapewne dla niego. Jeżeli ktoś zaczyna amatorsko, no to tryb adventure będzie dla niego. Z tej kamizelki możecie skorzystać jakby dwa razy. Znaczy można wielokrotnie skorzystać, ale tak naprawdę jeżeli macie ją gotową do jazdy, to możecie skorzystać z niej dwa razy, dlatego że są tutaj dwa naboje CO2. Jeżeli wybuchnie pierwszy, czyli dojdzie do inflacji pierwszej, przy pierwszym upadku, wstajecie, przez około minutę spuszcza się to powietrze i ta poduszka jest gotowa dalej do jazdy i aktywuje się wtedy automatycznie ten drugi nabój. Jeżeli dojdzie do drugiego wypadku, do drugiej inflacji, no to wtedy już musicie wymienić rzeczywiście tutaj te naboje, żeby to miało ręce i nogi, żeby można było jechać dalej i skorzystać z tego rozwiązania. To jest kamizelka, która dodatkowo jeszcze jest wyposażona w protektor klatki piersiowej, duży, potężny, miękki marki Kenny. I dodatkowo jeszcze mamy sastekowy protektor z tyłu na plecach, który dodatkowo ma taką warstwę twardą, plastikową z tworzywa, która też jakby chroni poduszkę powietrzną, która jest tutaj w środku przed jakimiś uszkodzeniami mechanicznymi.
Ten protektor jest oczywiście demontowalny, jeżeli nie chcecie z niego skorzystać. U góry są dwa feedlocki, czyli zapięcia magnetyczne, bardzo praktyczne w obsłudze. I tutaj na dole są rzepy, którymi jest ten protektor klatki piersiowej spięty. I oczywiście wszystkie te paski możemy tutaj odpiąć, one są tutaj na haczykach i wtedy mamy jakby samą kamizelkę bez ochraniacza klatki piersiowej. Na plecach jest dodatkowo jeszcze kieszeń na bukłak z wodą, 3,5 litrowy bukłak tutaj wchodzi, więc nie potrzebujecie jeździć z plecakiem. Jeżeli ktoś oczywiście chce jeździć z plecakiem, to jest taka opcja, ale trzeba zostawić odpowiednio dużo miejsca na szelkach, czyli troszkę je zluzować, żeby ta poduszka powietrzna mogła się tutaj zmieścić, żeby nie uszkodziła nam nic, żeby pomogła, a nie żeby uszkodziła. Kamizelka działa na baterii przez około 24 godziny. Musimy pamiętać o tym, że po 45 sekundach nieczynności, czyli nie robienia nic, ta kamizelka przechodzi w tryb czuwania, więc ta bateria się gdzieś tam przedłuża, żywotność tej baterii, korzystanie z tej baterii. No i możemy oczywiście przełączać te tryby w zależności z jakiego chcemy skorzystać. To jest kamizelka, natomiast możemy z niej zrobić zbroję offroadową, no bo musimy wiedzieć o tym, że czasami nie skorzystamy z airbaga, który tutaj jest, bo nie dojdzie do inflacji, a będziemy chcieli skorzystać z w ogóle zbroi, takiej można powiedzieć, że trochę pasywnej ochrony. Dlatego Helite daje możliwość dokupienia jeszcze rękawów i spięcia dodatkowych rękawów z protektorami sastekowymi. I wystarczy tutaj spiąć sobie zamkami te dwa elementy, no i mamy całą zbroję offroadową. Myślę, że dość kluczowa jest też kwestia pielęgnacji, czyli dbania o ten produkt, bo to może być dość problematyczne. Okazuje się, że można oczywiście o to dbać. Nie można tego wyrzucić do pralki ze względu na to, że po pierwsze mamy tutaj poduszkę powietrzną i cały ten system, ale okazuje się, że w instrukcji macie napisane, że można tylko mokrą szmateczką to przecierać. To nie jest wystarczające na pewno. Całe szczęście wszystkie elementy, które tutaj są, czyli zarówno przycisk, komputer, okablowanie, to wszystko można wyciągnąć. Można zabezpieczyć tutaj otwory, którymi dostarczane jest powietrze do poduszki, do środka i w ten sposób można to nawet ręcznie wypłukać w środkach do odzieży technicznej. Dzięki temu tutaj zadbacie o to, żeby to było czyste i też żeby w miarę przyjemny zapach był, no bo po takiej jeździe offroadowej, po takich treningach, no to ten produkt po prostu się brudzi. Także można spokojnie tutaj pielęgnować i czyścić to, tylko no nie wrzucać na pewno do pralki. Ładowanie całego tego systemu trwa od 5 do 12 godzin, w zależności jak tam jest ta bateria wyładowana. Tylko trzeba pamiętać, że to trzeba ładować ładowarką 5V, najniższym tak naprawdę prądem, jaki jest USB, bo kabel mamy tutaj dołączony do zestawu i wtedy nic się nie stanie z komputerem. Ten komputer, te akcelerometry żyroskopy, one są dość czułe, więc na to musimy na pewno zwrócić uwagę. Cały produkt znacząco podnosi poziom bezpieczeństwa. Po pierwsze, nie musimy mieć w ogóle stabilizatora karku.
No po drugie, chroni i klatkę piersiową i do tego jeszcze plecy, obojczyki, stabilizuje nam tutaj szyję, kręgi szyjne. Także w tym momencie to jest jedno z najbezpieczniejszych rozwiązań do jazdy offroadowej, więc jeżeli ktoś nie ma zaplecza medycznego, jeżeli ktoś nie ma armii rehabilitantów, ale ma pracę zawodową, ale uwielbia jeździć w offroadzie, bo sprawia mu to masę frajdy, to może się okazać, że to jest rozwiązanie dla niego. Jeżeli ktoś skacze tutaj na motocyklach MX, jeżeli ktoś uprawia hard enduro, to też ten produkt jakby nie jest zaprojektowany właśnie do tego, bo może się okazać, że dojdzie po prostu do inflacji, ten algorytm jest zaprojektowany do trochę innej jazdy. Albo te takie jazdy enduro rally, czyli do ścigania się, albo ewentualnie do takiego adventurowania. Na single trackach świetnie się to sprawdza, do takiej jazdy technicznej, ale również jak ktoś chce trochę szybciej pojeździć, to też te dwa tryby jak najbardziej są ok, chociaż ja głównie korzystałem z tego adventure'owego. Tak, wiem, że możecie powiedzieć, że co ja mogę mówić o tym produkcie, skoro to nie wypaliło w moich rękach, całe szczęście. Mogę tylko powiedzieć tyle. Cieszę się, że to jeszcze nie zdążyłem w ten sposób przetestować tego rozwiązania. Wiem natomiast, na co pozwala algorytm adventure'owy i wiem, że w większości przypadków do takiego amatorskiego, rozsądnego jeżdżenia ten produkt jak najbardziej będzie ok. Jeżeli oczywiście coś się wydarzy, a mam nadzieję, że nie, ale jeżeli coś się wydarzy, to będę Was informował i na pewno taki materiał przygotuję po inflacji. Natomiast no, liczę na to i mam nadzieję, że Wy też trzymacie kciuki, żeby do takiej sytuacji nie doszło. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie marki Helite, tej kamizelki offroadowej czy tej zbroi offroadowej z poduszką powietrzną do jazdy offroadowej, to dajcie oczywiście znać w komentarzach. Tam jest sekcja dla Was, więc odpowiadam na wszystkie pytania. Gdyby ktoś zastanawiał się nad ceną, no to może nie jest ona rzeczywiście najniższa. Możecie sprawdzić tutaj w opisie, tam zostawiam link do tego produktu. Nie jest ona najniższa, ale tutaj chodzi o kwestię bezpieczeństwa i to myślę, że ciężko wycenić, więc jeżeli jest ktoś w stanie sobie pozwolić na tego typu rozwiązanie, to ja oczywiście szczerze polecam i rekomenduję. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!